Rolnik szuka żony, sezon 11, odcinek 7. Jeden z bohaterów zrezygnował z dalszego udziału w programie. Co przyniósł nowy odcinek programu Rolnik szuka żony 11. Uczestnicy odbyli randki i podjęli kolejne wybory, dla niektórych nie było to łatwe. Mało tego, w pewnym momencie z dalszego udziału w show zrezygnował jeden z kandydatów Agaty. Rolnik szuka żony, sezon 11, odcinek 7. Emisja w TVP1 w niedzielę 27 października 2024 roku o godz. 21:20. Co się wydarzyło? Streszczenie. W niedzielę 27 października widzowie TVP1 zobaczyli nowy odcinek programu Rolnik szuka żony 11. Wiktoria, Agata, Marcin, Rafał i Sebastian spędzili kolejne chwile ze swoimi gośćmi. Nie zabrakło randek, ale też poważnych rozmów. Poniżej streszczenie 7 odcinka, Rafał z Rolnik szuka żony 11. Kandydatki Rafała, Dominika i Magdalena przeprowadziły szczerą rozmowę na temat mężczyzny. Pojawił się m.in. wątek Agaty, która, według pierwszej z wymienionych pań, jest zbyt natarczywa. Rolnik poprosił Magdę na rozmowę, podczas której podziękował jej za udział w programie. Nie czuję tej chemii i dlatego chcę to jak najszybciej zakończyć, bo jestem pewny. Nie chcę, żebyś się zaangażowała. Lepiej, żeby to wcześniej zakończyć, niż trzymać do ostatniego momentu. Nie chciałem cię w żaden sposób zranić, podczas pożegnania kandydatka uczestnika nie kryła łez. Przed kamerami wyznała, że była zauroczona Rafałem, następnie uczestnik zaprosił na randkę Agatę. Para wybrała się na przejażdżkę kładem. Przeprowadzili również rozmowę na temat przyszłości. Agata z Rolnik szuka żony 11. Agata rozmawiała z gośćmi Ireneuszem i Mirosławem na temat przygotowanych przez nich dań.
Kobieta zaprosiła na randkę zwycięzcę, Mirka. Czekając na niego, rolniczka była ciekawa, dlaczego Irek jej unikał. Mężczyzna nie był jednak skory do wyjaśnień. Agata i Mirosław udali się na spotkanie przy kawie. Mirosław zapytał wprost o to, jakie są odczucia gospodyni. Ja ci powiem, Agatko, jak cię widziałem na wizytówkach, to widziałem twoją energię. Ta energia zaczęła mnie troszeczkę przerażać. Moim zdaniem, jak na mój gust, dla mnie to jest za dużo. Nie chciałbym dłużej przeciągać tego wszystkiego, bo ja już wiem, że czegoś takiego brakuje. Musi być to, wow. Z przykrością bym chciał stwierdzić, że no, nie chcę ci zabierać więcej czasu, wyznał kandydat Agaty. Rolniczka z godnością i zrozumieniem przyjęła decyzję Mirosława. Wiesz, że ja tak przeczuwałam? Jestem świadoma swojego charakteru. Po powrocie para powiadomiła Ireneusza o decyzji Mirka. Wiktoria z Rolnik szuka żony 11. Wiktoria odnotowała, że Szymon bardziej zabiega o jej względy, co bardzo jej się spodobało. Zwróciła uwagę także na podobne zachowanie Adama. To właśnie on otrzymał propozycję drugiej randki. Rozmawiając, towarzysz rolniczki obsypywał ją komplementami, jest mi bliżej do ciebie, powiedziała w pewnym momencie Wiktoria. Wracając z randki, bohaterowie nie szczędzili sobie czułych gestów. Kobieta nie kryła jednak, że ma wyrzuty sumienia, ponieważ nie zaprosiła na randkę Szymona, a podjęła już decyzję. Sebastian z Rolnik szuka żony 11. Sebastian zaprosił Katarzynę na randkę. Rolnik zorganizował piknik nad wodą. Uczestnicy po raz kolejny poruszyli kwestię wspólnego zamieszkania. Z wypowiedzi mężczyzny Kasia wywnioskowała, że rolnik wybrał właśnie ją. Po przyjeździe Sebastian i Katarzyna przekazali Patrycji decyzję o kontynuowaniu projektu we dwójkę. Spokojnie, walizki są już przygotowane w pokoju, było miło, powodzenia, tymi słowami Patrycja zareagowała na ogłoszenie duetu.
Marcin z Rolnik szuka żony 11, po randce z Magdą Marcin zaprosił na takie spotkanie Annę. Mężczyzna był bardzo ciekawy przebiegu tego wydarzenia. Podczas spotkania w sadzie mieli wiele tematów do rozmowy. Jest ciężki wybór. Ty jesteś super dziewczyna, piękna, z charakterem. Madzia też jest super. Nie mogę wybrać dwóch, zastanawiał się głośno uczestnik, mężczyzna zauważył, że Ania była jednak mocno zdystansowana.